Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich bardzo serdecznie na dzisiejszym live'ie. Będziemy dzisiaj rozmawiać, myślę, że o bardzo, bardzo interesującym i ważnym temacie, czyli o nauce języka obcego. Trochę bardziej w kontekście dorosłych, chociaż jak najbardziej dzieci i rodzice dzieci będą mogli tutaj dużo skorzystać. Dlaczego ten temat? To zaraz powiem. Najpierw, jeżeli tylko jesteście, to bardzo proszę dajcie znać. Zrobimy taką ankietę tutaj. Co według Was jest ważniejsze, słówka czy gramatyka? Bo taki jest temat dzisiejszego live'a, tak? Czyli co jest ważniejsze w nauce języka, czy słówka, czy gramatyka? Wiem, że dużo osób może powiedzieć, to zależy, ale jakbyście mieli wybrać, czy to, czy to. Zrobimy taką ankietę dzisiaj na, na naszych komentarzach, bo jesteśmy dzisiaj i na Facebooku, i na YouTubie, i na Instagramie. Dajcie znać. Będziemy losowali wśród osób, które, które wezmą udział w ankiecie, jakiś jeden z prezentów. Będzie można wybrać albo książkę, albo jakiś gadżet z naszego sklepu. Damy znać, jeżeli ktoś wygra, poprosimy o kontakt. Na razie dajcie znać po prostu, co według jest ważniejsze, gramatyka czy słówka. Dlaczego dzisiaj o tym mówimy? Dla, mówimy dlatego, że po pierwsze, mówimy, zawsze mówię w, w dwóch osobach, bo zwykle jestem z moim bratem, mój brat będzie mówił jeszcze o tak zwanym trzecim składniku, bo tak naprawdę, żeby ten język dobrze działał, potrzebne są nie tylko dwa składniki, czyli słówka i gramatyka, ale jeszcze trzeci, o którym będzie mówił w przyszłym tygodniu na live, więc już Was teraz serdecznie zapraszam. Natomiast te dwie rzeczy są bardzo, bardzo istotne, a są istotne też dla każdego dorosłego, bo uwaga, według GUS-u z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, według danych, siedemdziesiąt dwa przecinek osiem procent Polaków deklaruje, że umie język obcy chociażby w poziomie podstawowym. To znaczy, że naprawdę znaczna większość nas, dorosłych, e, uczyła się lub uczy się nadal jakiegoś języka. Stąd jest to bardzo istotne zagadnienie dla nas, dorosłych. A po drugie, mamy dzisiaj coś takiego, myślę, że dość ciekawego, bo mamy specjalnie dla Was nową opcję rozwoju tego języka, czyli nowy kurs grupowy lub indywidualny dla dorosłych. Czego jeszcze u nas nie było, bo możecie spróbować takich zajęć, które zwykle proponujemy dzieciom, ale przygotowanych dla Was, dla dorosłych, pod kątem rozwoju umysłowego i języka. Ale już mamy pierwsze komentarze, już mamy informacje od Was. Mam pierwsze tutaj za słówkami, drugie za słówkami. Na razie nie mam żadnej informacji, że ktoś jest za gramatyką. Bardzo ciekawe. Bardzo to jest ciekawe, bo gramatyka zwykle jest tym, co nas dobija w szkole, co, od czego zaczynamy w ogóle pierwszą naukę, pierwsze rzeczy, które próbujemy jakkolwiek podejść do języka, to wszędzie nam uczą jakiejś pierwszej struktury gramatycznej. Nie mówią nam od razu o samych słówkach, tylko mówią o gramatyce i kilku słówkach, żeby ta gramatyka mogła wybrzmieć. Czyli musimy mieć jakieś pierwsze informacje, jak ułożyć zdanie i dopiero dostajemy słówka. No i teraz jest to bardzo, bardzo duże pytanie, dlaczego tak jest? Bo osoby, które znają język, tak przynajmniej ja to rozumiem, uważają, że nie da się powiedzieć zdania nie da się wypowiedzieć bez gramatyki. Natomiast to nie do końca jest prawda. Dlaczego? No weźmy sobie taką prostą sytuację, że pieczemy ciasto. Myślę, że większość z Was piekła kiedyś ciasto. I teraz mamy dwie opcje. Jedna z opcji jest taka, że mamy idealny przepis, najlepszy przepis od jakiegoś super szefa cukierniczego i mistrza cukiernictwa i mamy ten przepis, ale nie mamy żadnego składnika. I obojętnie co byśmy zrobili, to i tak nam ciasto nie wyjdzie. Musimy mieć składniki. A jeżeli mamy tylko jeden składnik, to i tak nam nic nie wyjdzie za bardzo, mamy tylko mąkę. Natomiast jeżeli mamy dużo składników i nie mamy żadnego przepisu, no to może metodą prób i błędów raz wyjdzie nam coś, czego się nie da zjeść w ogóle, a raz nam wyjdzie coś, co jakkolwiek będzie zjadliwe, ale coś zrobimy. Najlepszą oczywiście opcją jest, żeby mieć jakiś bardzo podstawowy przepis, taki wiecie, na najprostsze ciasto, nie wiem, na, na to, żeby trzeba dać mąkę, jajka, masło, cukier i, i już mamy ciasto, to trzeba, tylko trzeba to upiec. Kiedy mamy taki podstawowy przepis i mnóstwo innych składników, mnóstwo owoców i tym podobnych, to już możemy zrobić bardzo dużo różnych ciast. Już możemy zacząć wykonywać coś, co ma efekt. Więc to jest bardzo, bardzo istotne, żeby zobaczyć, że bez słówek nie jesteśmy w stanie nawet rozpocząć rozumienia gramatyki. Tak, Jacqueline, zgadzam się i że i gramatyka i słownictwa są ważne, ale co jest ważniejsze? Musimy tutaj stopniować. Dlaczego? Ponieważ bez znajomości słówek nic nie zrobimy, ani kroku dalej, ani kroku do przodu. Bez znajomości gramatyki jesteśmy w stanie się porozumieć. Wprawdzie to porozumienie będzie bardzo prymitywne, ale na początek będzie potrzebne. Szczególnie my Polacy mamy taką barierę, że my nie powiemy zdania, o ile nie będziemy znali dokładnie, jaka to ma być konstrukcja gramatyczna, na przykład w języku angielskim. I znam takie osoby, które mają dużo słówek, duży zasób słów, słów, ale nie są w stanie powiedzieć zdania, nie są w stanie ułożyć, znaczy powie, ułożyć zdanie potrafią, ale w rzeczywistości takiej codziennej, nie? Jesteśmy w sklepie, jesteśmy za granicą, próbujemy coś kupić, ciężko myśl, myślą o tym, jaką strukturę gramatyczną, jak to ułożyć i bardzo ciężko im zacząć mówić. A są takie osoby, które mają bardzo proste, najprostsze zasady gramatyczne, ale mają dużo słówek i nawet mówiąc niepoprawnie w czasie przeszłym o przyszłości albo teraźniejszym o przeszłości, są w stanie się dogadać. I to jest jakby podstawa. Oczywiście, żeby rozwijać nasz język, potrzebujemy i gramatyki, i słownictwa, więc trzeba znać sposoby, żeby i tego, i tego się uczyć. Dlatego tak ważna jest też aktywna powtórka i wykorzystanie tego w praktyce. Więc dlatego dzisiaj ją będziemy losowali wśród osób, które biorą udział w naszej ankiecie. Mamy parę osób, przypominam o ankiecie, piszemy, co według Was jest ważniejsze w nauce języka obcego, czy słówko, czy gramatyka. Natomiast dlaczego o tych słówkach mówię? Bo wydaje się nam, że tych słówek musi być nie wiadomo ile, żeby żeby jakkolwiek zacząć uczyć się języka. No bo co, ja będę miał, znał pięć słówek, to ja nic z tym nie zrobię. I najpierw przed badaniami, które były dość niedawno realizowane, profesor Tony Buzan na podstawie swojej obserwacji wysnuł takie wnioski, że kiedy znamy sto słówek nowego języka obcego, takich sto najczęściej używanych słówek, to potrafimy rozpoznać i zrozumieć połowę wszystkich komunikatów. Oczywiście to zrozumienie słówek musi być takie, że ja rozumiem, że ktoś mi powiedział to słówko, a ja potrafię to na przykład powiedzieć albo przeczytać, tak? Ale jeżeli rozumiem sto słówek, to pięćdziesiąt procent komunikatów jest dla mnie jasnych. Natomiast jeżeli znam tysiąc słówek, to siedemdziesiąt procent komunikatów jest dla mnie jasnych. Potem przyszły badania naukowe, które zweryfikowały te informacje i okazało się, że profesor Tony Buzan się pomylił. Ale pomylił się na niekorzyść naszego mózgu, bo wystarczy tysiąc słówek, aby zrozumieć, uwaga, ponad osiemdziesiąt procent komunikatów w każdym języku na świecie. Zbadano różne języki, nie tylko europejskie, ale również azjatyckie, również inne języki, w których wyszło, że tysiąc słówek, znajomość tysiąca słówek wystarczy, żeby zrozumieć ponad osiemdziesiąt procent komunikatów. No i oczywiście, kiedy znamy te tysiąc słówek, trzeba wkładać gramatykę, ale bez tych słówek nie jest, nie jesteśmy w stanie ruszyć. Natomiast umiejętność zapamiętywania słówek to nie jest taka umiejętność, że my sobie, ok, e, nauczymy się prostej zasady mnemotechnicznej, zrób sobie skojarzenia i to nasze podstawowe zasada uczenia się, czyli koncentracja, skojarz, wyobraź, powtórz. I tak ci powiem, masz sobie po prostu skojarzyć, wyobrazić, powtórzyć słówko. Generalnie to na tym polega, ale sama ta informacja nie wystarczy. Musimy zrobić pewne mechanizmy w naszej głowie, nauczyć się przemieniać słówka, aby były one obrazem naszego mózgu. Musimy się nauczyć, co to znaczy zrobić dobre skojarzenie, dobre wyobrażenie, aby nasz mózg chciał to samodzielnie zapamiętać, jak powtarzać w taki jakiś sposób, żeby to było dla nas łatwe i proste. I, i generalnie, kiedy pokazuję ludziom czasami w dość szybkim procesie, jak nauczyć się takiego słówka, to jest takie poczucie, no nie, to trzeba dużo czasu, to ja, ja wolę wkuwać po staremu. A potem, kiedy bierzemy tak naprawdę czas start, czyli bierzemy zegarek i próbujemy zapamiętać jak najwięcej słówek w danym czasie, to osoby, które wkuwają i mówią, że w ten sposób robią to szybciej, odczuwają, że szybciej się uczą słówek języka obcego, ale uczą się w takim samym albo nawet gorszym tempie od tych, którzy poznali mechanizmy i wdrożyli pewne automatyzmy do nauki języka obcego i znają konkretne procedury, jak to zrobić. A co więcej, procent zapamiętanych słówek, dokładność ich jest o wiele wyższa w momencie, kiedy mamy tą efektywną naukę w głowie, kiedy ktoś nas przeprowadził przez ten cały proces. Dlatego mamy dla Was dzisiaj propozycję, dlatego też dzisiaj mówimy o tych słówkach, bo możecie zacząć wejść w ten proces, wejść w ten proces z nami W takiej opcji, której jeszcze nie było, bo to jest opcja, w której nie tylko dostaniecie teorię, ale będziemy praktycznie z wami pracować przez dwanaście spotkań, gdzie mamy nie tylko książkę, która nam nie odpowie na pytania, tylko będzie nam mówiła do nas jednostronna komunikacja, tylko będzie praca albo indywidualna, albo w grupie, w zależności od czego, od wariantu, który wybierzesz, w której będziesz mógł zrozumieć podstawy i bardziej zaawansowane techniki, jak zapamiętywać, jak włączyć pewne mechanizmy w głowie. Otrzymasz procedurę zapamiętywania słówek języka obcego, ale nie tylko słówek, ale również jak w ogóle podejść do nauki języka, jak podejść do tej bariery, w której my nie wiemy, jak coś powiedzieć, w której mamy barierę do mówienia, do tego, aby wejść w tą rozmowę z kimś za granicą, gdzie będziesz miał konkretne rzeczy, konkretne narzędzia i możliwość dalszego ćwiczenia, możliwość funkcjonowania na naszej platformie, możliwość pytania się trenera i prowadzenia przez to wszystko, przez cały ten proces. Tak jak mówiłem, dużo osób mówi, że wkuwanie słówek jest szybsze, ale to jest tylko dlatego, że naszemu mózgowi się wydaje, że to jest szybsze. A wiecie, dlaczego tak się dzieje? Czy ma ktoś pomysł, dlaczego tak się dzieje, że nasz mózg odczuwa wkuwanie jako coś szybszego czasami niż wykorzystanie technik odpowiednich, sposobów uczenia się efektywnej nauki, które w rzeczywistości, kiedy mierzymy to testami, jest o wiele szybsze i o wiele bardziej dokładne. Dajcie znać, a ja w tym czasie jeszcze powiem, że nauka tysiąca słówek to wcale nie jest taka duża trudność. Dlaczego? Chociażby dlatego, że patrząc na naszych uczniów, którzy biorą udział w ogólnopolskich mistrzostwach pamięci, gdzie mają się nauczyć słówek z nieistniejącego języka obcego, czyli to nie jest tak, że ktoś już umie ten język i mu jest łatwiej. Mają oni zapamiętać słówko i tłumaczenie na język polski, a potem dostają w innej kolejności, mają słówka w języku polskim, mają napisać, dopisać do nich, jak to brzmi w języku obcym. I okazuje się, że w ciągu pięciu minut są w stanie zapamiętać piętnaście, dwadzieścia nawet takich słów, nawet więcej w ciągu pięciu minut i poprawnie, dokładnie co do literki je napisać. I ta pamięć już jest pamięcią naprawdę długą, trwałą. Dlaczego? Ponieważ nie jest tak, że w ciągu minuty, pół minuty odpowiadamy, tylko oni mają pięć minut zapamiętywania, potem trzeba po chwilę poczekać, dopiero potem jest odtwarzanie po pięćdziesięciu minutach w sumie próbują sobie przypomnieć to słówko, może po ośmiu. Więc to słówko naprawdę już jest zostawione w naszej głowie, wystarczy potem zrobić jedną aktywną powtórkę. Jakbyśmy w takim tempie się uczyli i poświęcali tylko pięć minut dziennie na naukę nowych słówek i kolejne pięć lub dziesięć minut dziennie na powtórkę tych, których się nauczyliśmy, czyli w sumie piętnaście minut dziennie, w ten sposób przyswajali dwadzieścia słówek każdego dnia, to przez miesiąc mamy sześćset słówek, a przez dwa miesiące tysiąc dwieście.
A to już wystarcza, żeby nauczyć się nowego języka obcego w poziomie komunikatywnym. Wtedy go dołączamy przez kolejny miesiąc podstawy gramatyki, jak te słówka ułożyć, żeby móc zrozumieć, żeby móc powiedzieć zdanie. I w trzy miesiące mamy nowy język i możemy jechać na wakacje. Dobra, mam tutaj odpowiedź na moje pytanie. Jacqueline napisze, że mój nie odczuwa, nie umiem wkuwać. Okej, super, że nie umiesz wkuwać, to jest super rzecz, bo generalnie nie umiemy wkuwać, ale próbujemy tak zrobić. A Klem Marta napisała, że pamięć krótkotrwała nas oszukuje. Tak dokładniej to mózg nas oszukuje, bo on nie chce wydatkować energii. On chce zrobić wszystko naj, po na, na, linii najmniejszego oporu. Zastanawiałem się, jak poprawnie to po polsku powiedzieć. Linii <laughs> najmniejszego oporu. Dlaczego? Bo on nie chce wydatkować tej energii. Kiedy my się uczymy, czytając coś w kółko, wkuwając, to on mówi, dobra, już to wiem, przetworzył to wstępnie, nie musisz się uczyć, już to umiesz. I potem po pierwsze on nie przetworzył tego dokładnie, po drugie nie wie, czego się nauczył i nie chce już wydatkować energii. A kiedy my zauczymy się metodami, które aktywizują nasz mózg, które zmuszają go do tego, żeby coś przetworzył, żeby to przeanalizował, żeby to zakodował naprawdę konkretnie na zawsze, to on musi wydatkować o wiele więcej energii. I przez to wydaje mu się, że ten proces jest o wiele cięższy, dłuższy i na początku może mu się wydawać, że jest gorzej, ale kiedy my widzimy, kiedy on się nauczy, że to trudniejsze, bardziej energochłonne sposób uczenia się działa, to zaczyna go lubić. A kiedy zaczyna go lubić, to jest coś takiego niesamowitego, niesamowitego w naszym mózgu, że nasz mózg nie zapamiętuje jedynie informacji, ale stan, w którym zapamiętywaliśmy te informacje. Czyli jeżeli proces nauki jest dla nas nudny, proces nauki jest dla nas negatywny, to podczas przypominania sobie informacji nasz organizm, nasz mózg przypomina sobie ten stan. Więc jeżeli my nauczymy się takiego sposobu uczenia się, które przynosi nam satysfakcję, że się nauczyliśmy, przynosi nam dobry efekt, a nie tylko frustrację, że kurczę, uczyłem się, a nic nie wychodzi, to krok po kroku nauczymy nasz mózg, jak się dobrze uczyć i pozytywnie uczyć. I wtedy przy przypominaniu sobie informacji łatwiej nam one wpadają do głowy, bo są po prostu przyjemniejsze dla mózgu, bo on się przed nimi nie broni. I to jest naprawdę bardzo, bardzo istotne, żeby uczyć się w sposób pozytywny, w sposób taki, który daje nam radość i daje nam efekt. Dlatego nieefektywna nauka, wkuwanie, czytanie w kółko tej samej informacji nie tylko powoduje, że czegoś się nie nauczymy, ale w ogóle obniża motywację do nauki, powoduje niechęć, nawet jeżeli bardzo chcieliśmy się nauczyć nowego języka i próbujemy, to po dwóch, trzech dniach albo po tygodniu już po prostu rzucamy wszystko, bo nam nie idzie, bo już tego nie chcemy robić. Dlatego jest potrzebne budowanie takich umiejętności, które dadzą nam konkretne, konkretne możliwości nauki, które dadzą nam konkretne efekty, konkretne motywacje i poczucie spełnienia, że ja potrafię to zrobić. Jak można w ogóle dołączyć? W jaki sposób można z nami wejść w ten proces? Jest tutaj link na dole w w w kropka bestbrain kropka link ukośnik dorośli.
Jak tam wejdziecie, to zobaczycie coś takiego, czyli zobaczycie opis tego kursu, dokładne informacje. Zachęcam, żeby się dowiedzieć dokładnie, jak to wygląda. Poniżej jest taka konkretna tabelka z informacjami, z cenami. Są dwie możliwości. Jest kurs indywidualny, gdzie macie tylko dla siebie trenera, który z wami jeden na jeden pracuje. dwanaście zajęć pięćdziesięciominutowych online, więc nie musicie nigdzie dojeżdżać. Macie zysk czasowy i naprawdę zajęcia nie są z komputerem, ale poprzez komputer z człowiekiem i super działają. Ten termin zajęć jest ustalany indywidualnie. Zajęcia odbywają się online na żywo z trenerem. Macie roczny dostęp do platformy systemu doskonałej pamięci. Tam już ponad ćwierć miliona ćwiczeń zostało wykonanych przez naszych kursantów. Jest naprawdę wspomagająca ta platforma wszystkie procesy, w których się uczymy. Macie roczny dostęp do aplikacji Map Myśli, certyfikat ukończenia kursu i tam macie mnóstwo korzyści generalnie, które wytwarza ten kurs, bo on nie jest tylko o językach. Jego podstawą są języki, ale dostajecie umiejętność radzenia sobie z informacjami, jak je zapamiętywać. Dostajecie narzędzia, które konkretnie są dopasowane, jak uczyć się języka i wiecie, jak je w praktyce wykorzystać. Dostajecie możliwość pytania, rozwiązywania waszych wątpliwości odnośnie tego, jak, jak wykorzystać daną metodę i wykorzystujecie ją w konkretnym przypadku, w nauce konkretnego języka. Także nie dostajecie tylko teorii i potem siadacie, o kurczę, nie wiem, jak do tego podejść. Bardzo często tak jest, że idziemy na szkolenie, super szkolenie, świetne informacje, ale idę potem do domu, próbuję z tego skorzystać, no i kurczę, jest pierwszy problem, już nie wiem, co zrobić. A przez to, że to jest cykl dwunastu spotkań, możecie próbować, mieć jakiś problem, podejść z problemem do prowadzącego, prowadzący powie, jak z niego rozwiązać, możecie iść dalej. To samo jest w kursie grupowym. Tylko kurs grupowy dzięki temu, że jest grupowy, jest tańszy i dzięki temu możecie po prostu z tej wiedzy, z tej umiejętności, z tej samej, z tych samych wszystkich rzeczy dostać, mieć dostęp w o wiele niższej cenie. Obecnie jest super promocja, bo już za tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt złotych zamiast za dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt macie możliwość wejść w taki właśnie sposób uczenia się. Mamy dwie grupy. Jedna grupa będzie w poniedziałki o godzinie osiemnastej, druga w środę o godzinie dziewiętnastej piętnaście. I one ruszają pod koniec listopada, więc teraz jest najlepszy czas, żeby, żeby móc się do nas tutaj zapisać. Szukam, czy mam was, o Was jeszcze jakieś pytania. Jestem dla Was tutaj cały czas dostępny. Patrzę na osoby, które, które do nas pisały. Są dwie takie mocne osoby, które mocno do nas pisały, dużo różnych komentarzy, więc dzisiaj ta książka powędruje nam, myślę, że do, Tak, tak, mam już tutaj potwierdzenie. Do Klem Marty, bardzo Cię proszę, Klem Marta, żebyś napisała do nas w wiadomości prywatnej, że wygrałaś losowanie konkursowe i że masz otrzymać od nas prezent, a my skontaktujemy się z Tobą, jak ten prezent zrealizować. Bardzo Was zachęcam, żebyście skorzystali z tego, z tej opcji, żeby zacząć wejść w ten, w ten nowy wymiar Waszej nauki, Waszego uczenia się, bo to jest naprawdę coś, co może nie tylko w tej dziedzinie życia, ale we wszystkich dziedzinach życia Wam pomóc, bo mózg będzie pracował lepiej, kiedy będziecie mieli nie tylko narzędzia, ale automatyzmy. Tak jak zawsze mówimy, ten iceberg, czyli ta góra lodowa, to nie jest tylko to, że uczymy się słówek języka obcego, uczymy się tylko danego języka, ale że budujemy pewne umiejętności, te umiejętności zostają w nas na, na wszystkie inne pola, w których żyjemy, pracujemy, funkcjonujemy. Więc jak nauczysz się koncentrować, jak nauczysz się wytworzyć ciągi logiczne, jak nauczysz się pewnych technik pamięciowych i nauczysz pewnych automatyzmów w swój mózg, to nie tylko w nauce języka, ale w codzienności, we wszystkich rzeczach, które chcesz się nauczyć, przetworzyć, zrobić, będziesz miała po prostu, będziesz miał po prostu łatwiej. Mówię miała, bo dzisiejsze komentarze wszystkie są od pań, więc Wam bardzo dziękuję za Wasze zaangażowanie i jak mówię, w przyszłym tygodniu będzie druga część tego live'a. Myślę, że z bardzo ciekawymi informacjami, z bardzo fajną ideą, jak podejść do nauki języka obcego. Będzie ją prowadził mój brat, więc zachęcam. Patrzcie na nas, patrzcie, gdzie jesteśmy. Na pewno ten drugi live będzie na Instagramie, czy będzie na innych platformach. Nie jestem przekonany, więc jeżeli ktoś jest na innej platformie, to proszę zafollowujcie nas na Instagramie, żeby to Was nie ominęło. Dziękuję Wam bardzo i dobrego dnia.